Gehen wir.
Ich bin schon auf der gelben Base.
Schon bist du, ja? Witajcie, kochani. Dzisiaj jesteśmy do odnowy komórki macierzystej. Mamy jedną osobę i zapraszamy Agnieszka, hasło Róża. Wszyscy gotowi są, wizerunek jest przekazany. A, G, N, I,
A, G, N, I, E, S, Z, K, A.
E, S, Z, K.
Okay, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
I już przechodzą do pomarańczowej bazy półkuli i tam już powinna być,
Die öffnet sich, wir schweben rein.
lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest. Jest woda energetyczna, jest w ruchu, ta postać jest.
Das erste, was rauskam, war rote Farbe.
Czerwona farba, a to są układ krwionośny, jako pierwszy jest oczyszczany z informacji.
Jetzt kommt gerade grün dazu.
Zielona to są komórki zmienione genetycznie, są wypłukiwane z informacji.
Und jetzt kommt noch gelb dazu.
Żółta to jest komórki skórne, są wypłukiwane.
Die Umrisse sind jetzt ein dunkles Grau.
Idzie w kolejności, rozjaśnia się ta postać teraz w wodzie, rozjaśnia się. Im więcej jest wypłukiwane, tym więcej się rozjaśnia ta postać. Pierw jest taka ciemna, a potem bardzo widoczna, a potem coraz mniej, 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 mniej. I to się dzieje.
Jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
Już te kolory się wymieszały na zewnątrz, bo tak ta technologia pokazuje, który organ jest wypłukiwany z informacji, te komórki, dlatego to widoczne jakie organy, nie? A już się wymieszały te kolory na zewnątrz i teraz już po kolei idzie. Od najciężej obciążonych komórek do najmniej, albo wcale są jeszcze dobre informacje, ale to musi być wszystko wypłukane, żeby była dostarczona pierwotna informacja tej istoty.
Jetzt sind die Umrisse so ein helles Grau.
Cały czas się rozjaśnia, woda jest cały czas w ruchu, jest w obrotach i wypłukiwane w kolejności. Mać, ups.
Jetzt wird die Base gerade positiv, die Energie.
Już pozytywna energia wypełnia całą bazę, znaczy się przychodzi do przyspieszenia wypłukiwania. A ty co ty? Hej, Adele. Też masz miejsce tutaj.
Jetzt ist so ein schmutziges Weiß die Umrisse.
Już taka kremowa postać się robi.
Cały czas w ruchu. Popusie. Jesteś taki bandziocha.
Jetzt sind die Umrisse richtig kräftiges Weiß.
Taka biała już się robi, ostro biała ta postać w tej wodzie. To już jest końcówka wypłukiwania następnych organów, najmniej obciążonych.
Jetzt öffnet sich langsam die Base oben.
I portal, przejście dla całej grupy Rafaela już się otworzył tam do szklanej półkuli do góry, gdzie najważniejszy proces odnowy komórki macierzystej tam się odbywa na stole kryształowym. I będą czekać tam, jak dojdzie do teleportacji tej istoty z wody tam na stół kryształowy.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I już zanika ta postać, pomału robi się przezroczysta. Znaczy się, że za chwilę cała grupa będzie lewitowała i tam oczekiwała przy stole kryształowym. Obserwuje bardzo uważnie Rafael ten cały proces. Wszystko idzie.
Jetzt steigen wir langsam Richtung Öffnung.
No i już cała grupa lewituje tam do szklanej półkuli i oczekują przy stole kryształowym na teleportację tej istoty. Za chwilę to się stanie.
Jetzt sind die Umrisse verschwunden.
No i doszło do teleportacji. Ukazała się ta istota na stole kryształowym.
Das Wasser läuft ab.
Woda już jest spuszczana.
Die Base schließt sich.
Portal się zamknął
Der Scan fährt über den Körper.
i skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, a zostanie odkryta komórka macierzysta. Poprzez tą technologię rozświetli się na czerwono z błękitnym punktem. Ten błękitny punkt to jest całe archiwum informacyjne ciała duchowego i fizycznego. I tu o nią właśnie tu chodzi.
Jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
Już skan się zatrzymał, z warstwami podjechał do góry, komórka macierzysta odkryta.
Die rote Zelle mit dem blauen Punkt, also ist hier zwischen dem Schlüsselbein unten.
W tym tutaj komórka macierzysta znajduje się w tym dołku, gdzie te kości tutaj się schodzą. Nie wiem, jak one się nazywają, te kości. Tutaj w tym dołku jest.
Der Grill fährt hin und runter.
I już robot jest przy stole kryształowym. Wyjechało ramię z tą igłą, wziął namiary na ten błękitny punkt i teraz to ramię zjeżdża poprzez tą igłę. Tak wygląda jak igła, ale to jest coś wszystkiego, coś innego. Ja tylko na ziemskie słowa do wyobraźni to używam.
Okay, jetzt ist er eingestochen.
I już jest w środku, w tym archiwum i jest zniwelowane całe archiwum z tych informacji, które posiadała ta istota i są dostarczane teraz informacje pierwotne tej istoty.
Also es ist wieder eine Spirale angeordnet.
Informacja DNA jest spiralna,
Und das ist gelb und rote Farbe.
żółto-czerwona, ma taki wymieszany jest ten kolor żółto-czerwony.
I zawsze te właśnie kolory, które posiada DNA, to przeważnie te osoby lubują się w tych kolorach. To jest zakodowane i już się to odbywa, ten cały proces odnowy komórki macierzystej.
Das fließt halt rein.
Cały czas ten proces trwa. Wypełniane są wszystkie informacje dotyczące organów fizycznych. No i te informacje są stałe. Ta istota duchowa przenosi ze sobą cały czas te same informacje do następnych wcieleń. Tam nie ma nic dokładane albo odejmowane.
Jetzt bewegt sich die Spritze.
Już się igła poruszyła do góry. Proces odnowy komórki macierzystej jest zakończony. Podnosi się to ramię do góry.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen. Raphael räumt den Grell weg. Der Scan fährt wieder über den Körper.
Rafael odstawił robota do kąta. Skan zjechał i zaczyna składać z powrotem warstwa po warstwie. Oddaje, składa ciało. Ostatnia ściągnięta warstwa jako pierwsza jest nakładana i chodzi w odwrotnym kierunku skanu.
Jetzt sind wir an der Nasenspitze.
Już nos jest kompletowany.
Okay, jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
Zatrzymał się skan pusty, podjechał do góry.
Sie hat ihre Aura, ihren Planetenschutz.
Automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Ja, jetzt ist sie aufgesprungen, tanzt da auf der Bas.
Zeskoczyła sobie ze stołu i sobie tańczy. Sprawdza, czy ciało funkcjonuje, czy wszystko jest na miejscu. Wszyscy mają przy tym radość, cieszą się razem z tą istotą.
Bedankt sie sich gerade bei allen.
Składa podziękowania u wszystkich.
Das Portal öffnet sich.
Portal z tą ślizgawką podłodze już jest otwarty.
Ja, und jetzt verabschiedet sie sich und sie rutscht wieder runter.
Żegna się. I zniknęła w tym portalu. Doszło do połączenia się z ciałem fizycznym, bo to jest kopia ciała fizycznego i od tego momentu zaczną się zmiany w pozytywnym w ciele fizycznym. To jest proces. Jak długo będzie trwał, nie wiem, u każdego inaczej, w zależności jakie tam były zmiany już w tych informacjach. Także cieszymy się bardzo, gratulujemy odnowy komórki macierzystej. Zostańcie, kochani, zdrowi. Namaste i zapraszamy Was też. To jest bardzo ważny proces, który człowiek teraz przechodzi. Informację uzyskuje z powrotem. <laughs> Namaste.